Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co to jest cosinus i jak go policzyć. Zajmiemy się kosinusem kąta ostrego. Dlaczego kąta ostrego? Bo jest też cosinus kąta rozwartego, ale o tym nie w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od definicji. Kosinusem kąta ostrego nazywamy pewien stosunek. I teraz, żeby zrozumieć, co to za stosunek będziemy tutaj liczyć, narysujmy sobie rysunek pomocniczy. Rysujemy trójkąt prostokątny i podpiszemy sobie tak. Wierzchołki ABC. Naprzeciwko kąta alfa podpiszmy, że przyprostokątna ma długość A. Ten kąt alfa umieścimy tutaj przy wierzchołku A. Naprzeciwko kąta beta, który jest tutaj, bok długości B, a przeciwprostokątna mała literka C. Ok, i teraz jest to stosunek długości przyprostokątnej, która leży przy kącie alfa. To szukamy tej przyprostokątnej. Czyli my chcemy policzyć cosinus alfa i definicja nam mówi, że mamy najpierw znaleźć przyprostokątną, która leży przy kącie alfa. Tu jest kąt alfa, do niego przylega ta przyprostokątna, no bo to też przylega, ale to nie jest przyprostokątna, tylko to jest przeciwprostokątna. Czyli bierzemy to, co jest przy kącie alfa, czyli B, dzielimy przez długość przeciwprostokątnej, a przeciwprostokątna to jest C. I tak w tym odcinku będziemy szukać kosinusa kąta alfa, że będziemy mieć trójkąt prostokątny, będziemy patrzeć, gdzie jest kąt alfa, przyprostokątna, która przylega do tego kąta alfa i będziemy dzielić przez przeciwprostokątną. Ok, no to zobaczmy na pierwszy przykład. Mamy trójkąt prostokątny, mamy tutaj kąt alfa, przyprostokątne są długości 3, 4, a przeciwprostokątna 5. I teraz ile wynosi cosinus tego kąta alfa? To zgodnie z definicją szukam tej przyprostokątnej, która leży przy kącie alfa. Przy kącie alfa leży przyprostokątna długości 3. Dzielimy przez przeciwprostokątną, czyli przez piątkę. Czyli cosinus tego kąta alfa wynosi 3 piąte. Świetnie. To idziemy dalej. Mamy teraz taki trójkąt prostokątny. O kąt alfa zróbmy, że jest tutaj. Tu mamy długość 1, tu mamy 5. I mamy policzyć cosinus tego kąta alfa. Ok, dobra. No to teraz lecimy z definicji. Z definicji wiemy, że jest to stosunek, czyli cosinus alfa w naszym trójkącie, jest to stosunek długości przyprostokątnej, która leży przy kącie alfa. No to świetnie, mamy to. Przy kącie alfa leży ta przyprostokątna i ona ma długość 1. Mamy podzielić przez przeciwprostokątną. Gdzie na naszym rysunku jest przeciwprostokątna? Naprzeciwko kąta prostego jest przeciwprostokątna, ale nie mamy jej długości, powiedzmy, że ma długość x. Skąd będziemy wiedzieć, jakiej długości jest ta przeciwprostokątna? No policzymy sobie stwierdzenia Pitagorasa. 1 do potęgi drugiej plus 5 do potęgi drugiej to jest x kwadrat. Tutaj mamy 1 plus 25, czyli 26, to jest x kwadrat, czyli x to jest pierwiastek z 26. Czyli to jest 1 przez pierwiastek z 26. Usuniemy niewymierność, to będzie pierwiastek z 26 przez 26.
Dobrze, to idziemy dalej. Narysujmy sobie kolejny trójkąt prostokątny. Mamy trójkąt prostokątny taki. Tutaj mamy kąt alfa. Przeciwprostokątną zróbmy długości 3, a przyprostokątna, która leży naprzeciwko tego kąta, długości 1. I chcemy policzyć cosinus tego kąta. No to dobrze, czyli cosinus alfa równa się. I teraz stosunek długości przyprostokątnej, która leży przy kącie alfa. No to przy kącie alfa leży ta przyprostokątna. Nie mamy jej długości. Oznaczę na przykład literką B. Skąd policzyć, jakiej długości jest B? No z Pitagorasa. B do kwadratu plus 1 do kwadratu to będzie 3 do kwadratu, tak? Długość przyprostokątnej do kwadratu plus ta druga do kwadratu to jest przeciwprostokątna do kwadratu. Oczywiście długości. Czyli mamy b kwadrat jest równe 9 odjąć 1, 8. Czyli moje b to jest pierwiastek z 8. Pierwiastek z 8, czyli tutaj mamy pierwiastek z 8. Możemy napisać, że to jest 2 pierwiastki z 2, tak? I teraz już możemy policzyć cosinus alfa, bo to jest stosunek długości przyprostokątnej, która jest przy kącie alfa, czyli tej, czyli 2 pierwiastki z 2 przez 3, bo przez przeciwprostokątną. Dobrze, to teraz policzmy na przykład, ile wynosi cosinus 60 stopni. Skąd policzyć cosinus 60 stopni? Narysujmy sobie najpierw trójkąt równoboczny. W trójkącie równobocznym każdy z kątów ma 60 stopni. Świetnie, tylko my potrzebujemy trójkąta prostokątnego, ale ten trójkąt prostokątny zrobi się wtedy, kiedy wysokość opuścimy na ten bok. No i uwaga, tutaj mam A, tutaj też było A, a jak opuściliśmy wysokość, to wysokość podzieliła nam ten bok długości A na dwa odcinki o takiej samej długości, czyli mamy tutaj A przez 2. I teraz nas interesuje cosinus 60 stopni. Cosinus 60 stopni będziemy liczyć z tego trójkąta prostokątnego, który widzicie w tym miejscu. I tutaj namierzyliśmy kąt 60 stopni. Spróbujemy zastosować definicję, czyli szukam przyprostokątnej, która leży przy kącie 60 stopni, w tym pomarańczowym trójkącie. No to jest ta przyprostokątna, czyli to będzie A przez 2 przez długość przeciwprostokątnej, a przeciwprostokątna w tym trójkącie jest długości A. I teraz zobaczcie, to i to nam się skraca i zostaje 1 druga. I to warto zapamiętać, że cosinus 60 stopni jest równy 1 druga. Będzie się nam przydawało to w kolejnych zadaniach, gdzie będziemy w ogóle potrzebować funkcji trygonometrycznych dla 30, 60 i 45 stopni. Tutaj wyprowadziliśmy sobie już, że cosinus 60 stopni to jest 1 druga. Myślę, że po tym odcinku wiecie już, co to jest cosinus, a jeśli oglądaliście wcześniejszy, to wiecie już, co to jest sinus i cosinus. W następnym odcinku przedstawię tangensa.